Dzień dobry, nazywam się Paweł Golusiński, jestem otolaryngologiem, chirurgiem głowy i szyi w Szpitalu Świętego Wojciecha i w tym krótkim filmie chciałbym się podzielić kilkoma informacjami, jak w miarę komfortowy sposób i bezpieczny przetrwać pierwsze dni po zabiegu usunięcia migdałków podniebiennych. Bez względu na to, jak zaawansowanych technik operacyjnych używamy do usunięcia migdałków, takich jak na przykład bizact czy koblacja, musimy nastawić się na to, że w, w, co najmniej w przeciągu pierwszych kilku dni będzie pojawiał się ból gardła. Bardzo istotne jest to, żeby nie czekać na to, aż ból pojawi się i stanie się nie do zniesienia, tylko y, pobierać zapisane y, leki, y, nie czekając na ból. I dlatego my zapisujemy leki y, długo działające, takie jak na przykład biprofenid, który zabezpiecza nas na okres około ośmiu godzin, który pobieramy bez czekania na ból. W sytuacjach, kiedy ten ból jednak pojawia się mimo wszystko, dodajemy drugi lek przeciwbólowy, który ma za zadanie pomóc nam w tych określonych momentach. Bardzo ważne jest również, żeby na przykład wziąć lek przeciwbólowy dodatkowy pół godziny przed planowanym posiłkiem. Ważne jest też to, żeby zdawać sobie sprawę, że ból operacyjny z reguły ustępuje w pierwszej, drugiej dobie, natomiast może pojawić się ponownie koło szóstej, a nawet między szóstą a nawet dziesiątą dobą. Ma również wtedy często inny charakter, promieniuje do uszu, co jest spowodowane wspólnym unerwieniem loży po migdałku i ucha. Może również promieniować do żuchwy, do szyi. To wszystko jest normalne i nie powinno budzić naszego niepokoju, tylko wówczas modyfikacji ewentualnego leczenia przeciwbólowego. Ważne jest też, żeby pamiętać, że do, do, pobierając dodatkowe leki, które możemy kupić również bez recepty, powinny to być leki z innych grup, czyli na przykład, żeby nie powtarzać leków, które zapisujemy my w szpitalu, jak na przykład biprofenid z ketonalem, który pacjent bierze, ponieważ leki z tej samej grupy będą, ich, ich działalność, nie, ich działanie nie będzie się uzupełniało i jest to niepotrzebne. Bardzo ważnym elementem jest również dieta. Podstawową zasadą po zabiegu usunięcia migdałków jest stałe nawadnianie. Częste popijanie, zwłaszcza w nocy, wieczorem, wody sprawia, że dolegliwości bólowe będą znacznie mniejsze. Dobrym pomysłem jest również spanie w pomieszczeniu, w którym mamy nawilżacz powietrza. Jakie pokarmy możemy spożywać? Zacznijmy od tego, jakich na pewno nie możemy spożywać. Nie możemy na pewno jeść niczego, co jest, ma charakter kwaśny, ponieważ będzie podrażniało świeżo, świeżą ranę w obrębie gardła. Nie możemy również spożywać żadnych pokarmów ostrych czy chrupiących, także chipsy, precelki, tego rodzaju rzeczy są absolutnie wykluczone. Nie zalecam również spożywania produktów nabiałowych, ponieważ zwiększając wydzielanie błony śluzowej gardła również będą powodowały pewien dyskomfort. Natomiast należy jeść wszelkiego rodzaju rzeczy miękkie, chłodne, na przykład musy owocowe, różnego rodzaju zupy i wszystko to, co nie sprawia nam problemu.
Kiedy należy się zaniepokoić, że coś przebiega nie w porządku? Taką rzeczą, która zawsze niepokoi nas po operacji usunięcia migdałków, bez względu na to, jaką metodą to wykonaliśmy, jest krwawienie. Krwawienie pojawia się około jeden do pięciu na stu pacjentów, bez względu na to, jaką techniką operujemy. Jeżeli to krwawienie pojawi się między siódmą, dziesiątą dobą, czy nawet później, w mie-, w momencie, kiedy z gardła, z, z niszy migdałkowych oddziela się włóknik, drobne krwawienie nie jest niczym szczególnym. Najlepiej wówczas przygotować sobie e, zimną wodę, nawet z kostką lodu, uzupełnić ją o trzy łyżki stołowe wody utlenionej i wypłukać gardło. Najczęściej taki zabieg sprawia, że e, krwawienie ustępuje. Jeśli jednak pomimo tego nadal obserwujemy znaczną ilość jasnej krwi, wówczas należy się skontaktować z lekarzem operującym i udać do najbliższego oddziału S O R. Pacjenci często zadają pytania o aktywność fizyczną po zabiegu usunięcia migdałków. Kiedy bezpiecznie możemy wrócić do normalnej aktywności? Prawda jest taka, że generalnie pierwszy tydzień po zabiegu należy dużo odpoczywać. Oczywiście nie musimy przebywać w łóżku, możemy wybrać się na y, łagodny spacer, y, możemy funkcjonować w ramach, w ramach domu, czy podjąć y, na przykład pracę przy komputerze, nie jest to przeciwwskazane. Jednak należy pamiętać, żeby się nie przemęczać. Zwłaszcza tutaj należy unikać podnoszenia ciężkich przedmiotów, czyli sytuacji, kiedy podnosimy znacząco ciśnienie krwi. Powinniśmy również unikać wszelkiego rodzaju ćwiczeń fizycznych. W miarę bezpieczny sposób do ćwiczeń fizycznych typu jogging, pływanie czy jazda na rowerze możemy natomiast powrócić po około czternastu dniach. Pamiętajmy, że każdy, nawet najdrobniejszy zabieg operacyjny związany jest z ingerencją na naszym organizmie. Nie oczekujmy od siebie zbyt wiele w tym okresie. Dajmy sobie czas na odpoczynek, nawadniajmy się prawidłowo i starajmy stosować się do zaleceń lekarza. W sytuacji, jeżeli e, pewne objawy budzą nasz niepokój, e, postarajmy się skontaktować z lekarzem prowadzącym.